Dzień dobry, dzień dobry. W niedzielę na porannym spacerku. Wieje wiatr, jest chłodno, ale świeci słoneczko. Świeci nasze słoneczko, kochani. I ptaszki śpiewają. A my z bajeczko i z chmurko, tam w trawie siedzi chmurka. Tu przy mnie bajunia. O, a tam pies leci. Poszedł stamtąd. Bierz go, bajka. Bierz tego psa, no. Kurna. Znowu przyszedł na śniadanie. A ja tam chmurka chyba nie zjadła wszystkiego. No bajka ma w nosie. Bajka wcale go nie będzie gonić. Te psy to bardziej się mnie boją jak, jak bajki. Ja ich gonię. Chodź, chmurka, chodź, idziemy do domu, chodź. Chodź, koteczku. O. Słyszycie ptaszki? A tutaj mój ptaszek. <laughs> Zmieniają się tylko chodnikami. Teraz na tamtym chodniku bajka, a tutaj chmurka. No, no co, chmureczka, idziemy, będziesz kończyć śniadanko. No. Fajny dzionek dzisiaj. Ma być słonecznie, tylko tyle, że zimno, no. No zimno, wiosnę mamy byle jako. Ten maj się nie udał. W nocy białe dachy. Dobrze, wczoraj u mnie deszcz padał, pogoda była brzydka. Trawa rośnie jak szalona, deszcze padają, nie mam kiedy jej skosić. Trochę zaczęłam i wszystko stoi. Nie wiem. Ale dzisiaj nie wiem, czy dam radę trochę podkosić, bo mam pracy sporo. Będę kisiła rzodkiewkę, kochani. Jak dam radę, to nagram. To puszczę wam już w drugim filmiku, bo chciałabym wam trochę teraz puścić, a jak jeszcze będę coś robić, to, to wam pokażę. I ale to już w drugim, w drugim urywku. O, proszę. To jest chmureczka. Chmureczka kochana. Tak. No tak do słoneczka, jak tak trochę, to cieplej, bo w cieniu to jest zimno, powiem. Zimny wiatr jest, no zimno jest, no. Nie wiem, ile tam może być. Z dziewięć stopni, z osiem. Pewno na słońcu. O, bąki latają jakieś.
Gołąbki gruchają. Trochę słychać tych ptaków, jak samochody nie jeżdżą. Tak, kochani. W świecie się dzieje, w Polsce się dzieje. Mamy nowego papieża. Za tydzień w Polsce wybory. Będziemy mieli nowego prezydenta. Aż strach pomyśleć. Strach się bać. Chmurka się już kładzie, no proszę. Chmurcia. Chmurcia. Kociczko, będziesz brudna, a później wycierasz się o bajkę, te wszystkie śmieci na niej zostają. No, o, o. No już dobra, dobra, idziemy do domu, chodź. Chodź, kochana, no już nie, chmurka. Chmurcia, chodź. Tam bajeczka na nas czeka. Tak, Bajunia? Czekasz na nas. Dużo podobno ludziom pomarzło, wiecie, drzewek owocowych, to znaczy tych zawiązków. Nie będzie owoców. Piszcie, czy u was też pomarzło, bo u mnie nie. U mnie nie, ale już yy, wyżej w Różanie i po wioskach to ludzie narzekają, że pomarzły. Czereśnie pomarzły, orzechy pomarzły, wiśnie pomarzły. Na u mnie akurat czereśnia nie, na razie nie zmarzła, jeszcze nie wiadomo co będzie. Jak to taka ta pogoda jest niestabilna, że no ciepło, ciepło i mróz. Także nie wiadomo jak to będzie, ale owoce będą pewno bardzo drogie. Ale no ja tam owoców to tyle, co, co, co zjem na surowo, bo słoiki nie robię, bo u mnie nie ma komu jeść. Słoiki to tylko ogórki kiszę i no i teraz to rzodkiewkę zakiszę, bo takich innych przetworów to też nie robię, bo to przeważnie z octem. Ani ja, ani mama z octem nie możemy. Także tam do słoików to ja mało robię. Ale rzodkiewki kupiłam. Teraz już taka jest majowa rzodkiewka, to fajna taka. I zrobię, dlatego że w zeszłym roku zrobiłam jeden słoiczek na spróbowanie i bardzo mi smakował. I dlatego zrobię więcej w tym roku, tak żebym miała na zimę. Bo to takie fajne i do kanapek, i, i do obiadu. I jest tak samo twarda jak świeża, chrupiąca.
Także polecam spróbować. A jak będę robić, to wam pokażę. Bardzo podobnie jak ogórki. Się kisi, to tak samo i rzodkiewki. Nic nadzwyczajnego. Prosto. Także kochani, a, a u mnie złotokap będzie niedługo kwit, ma już takie spore pączki. Już widać, że żółte, ale jeszcze nie rozwinięte. No zimno jest, no. Co tam? Murka, chodź. O, nie ma wędkarzy za rzek, za Narwią. Na drugim brzegu nie ma nikogo, pusto. Tamten wąwóz nie chodzimy. O, tłuczyłam bajkę. Już wie, że tam nie chodzimy. Nieprędko tam pójdę, na pewno nie z psem. Po prostu nie chcę. Od razu mi się przypomina to, jak ten pies mi się tam przytruł. Nie polecam tam chodzić z psami. Chcę wam pokazać ten złotokap. O. No, dopiero zaczyna. Wiecie? Dopiero zaczyna kwitnąć. Dopiero się zaczynają rozwijać. O, takie jeszcze są rzadkie. Bo było sucho. Sucho, trochę popadało. Sucho, potem był mróz, no i teraz to w tym tygodniu trochę popadało. Ale jak jest wiatr, to wszystko wysuszy, no. Widzicie, cisy schną, podsycha ten cis tutaj u góry, to nie wiem, czym to tłumaczyć, to suszo. No jest tak byle jak. No co tam, bezkwitnie. Jeszcze te pierwioski kwitną, niewykoszone. Mahonia to nie wiem, może zmarzła, ona kwitła, ale nie ma. Nie ma pączków, słuchajcie. Pewno zmarzła. Nie ma kwiatków. No, takie są.
Takie są, kochani. Hmm. Nie wiem, czy to widać. Tam, gdzie były kwiatki, to takie, takie pędy jakieś powypuszczała. Ja nie wiem od czego. A tutaj to, to była dzika róża, ale jakieś dziwne ma te liście, chyba też przymarzły, poskręcały się. No, tak. Ciekawe, czy jaśmin będzie kwit. Tutaj jaśmin jest za, za to sosno. Nie wiem, czy on tam będzie kwit. Jakieś pączki, coś tam widzę, ale nie wiem, czy nie zmarzł. Pierwiosnki tylko. Pierwiosnki to, o, zobaczcie. <laughs> Pod tujami. Ile pierwiosnków. No. Także tak to wygląda. Idziemy do domku. Nie wiem, gdzie moja bajka. A bajka, teraz bajka na mnie czeka. Zobaczcie. Zawsze ona tu przychodzi, obwącha i ja tam na nią stoję i czekam. A teraz widzisz, bajka, zamieniły się role. Teraz ty na mnie czekasz. No, ja się nigdy nie mogę doczekać. Wołam ją i wołam. Teraz ona stała i czekała. Ach, ta bajka. To jest bajka. Kochani, mój urlop się skończył, z czego się bardzo cieszę, że wróciłam do pracy. Nie wiem, ta pigwa to chyba zmarzła, zobaczcie. O, te kwiaty zmarzły, wcale nie ma zawiązki. A nie, tu jest jakaś zawiązka. No może, może coś, ale kwiaty zmarzły. No, zmarzły kwiaty. I na tym też owoce ma jakieś. No to tutaj takie... O Jezu, nie widzę. Muszę odsunąć się z lekka. O, widzicie? Owoce jakieś są. Ale takie małe. Nie wiem. Chmurka, nie bój się, chodź. Chodź, nie bój się, chmureczko. Chodź, chmurka. Chmurcia, kić, kić, kić. Chodź. Chodź, idziemy do domu. No idziemy do domku. Idziemy se. Także, kochani, na, na razie tyle ze spacerku. Życzę wam miłej niedzieli i całego tygodnia. Trzymajcie się zdrowo, dbajcie o siebie, szanujcie się i wszystkiego dobrego. Na razie. Pa!